Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, this is a big emergency for Bitcoin right now.
Tak, to jest poważne ostrzeżenie dla Bitcoina. Jeśli posiadasz jakąkolwiek część Bitcoina, to ten film jest dla ciebie.
If you're holding any Bitcoin, this video is for you.
Ponieważ teraz Bitcoin może zrobić coś, czego nikt się nie spodziewał wraz ze mną.
Right now, Bitcoin is about to do what no one, including me, was expecting. Let me go into the charts and let me show you exactly why I am talking about this a big emergency.
Przejdziemy zaraz do wykresu i powiemy sobie, czemu uważam to za bardzo duże ostrzeżenie. Panie i panowie, prośba o wasze polubienia dla nowego ATH.
Let's go straight into it.
Bardzo to doceniam.
Dear ladies and gentlemen, please smash up the like button to a new all-time high.
Zejdź poniżej i daj lajka, zabierze ci to sekundę z twojego dnia. W szczególności w takich czasach jak te, YouTube potrzebuje zauważyć takiego rodzaju zaangażowanie.
Go down below, press the like right now. It takes a second out of your day. I would really appreciate that, especially during these times.
Mam na myśli właśnie polubienia, komentarze, udostępnienia i subskrypcje.
YouTube needs these engagements, likes, comments, shares, subscriptions, to understand that crypto content is relevant even though on the bottom end of the bear market.
YouTube musi zauważyć, że temat krypto jest tak samo ważny, nawet jeśli jesteśmy w dołku cenowym. Dziękuję wam jeszcze raz za całe wasze wsparcie.
Now let's go back into the charts. Thank you so much for your support, guys.
Wiem, że nie jest to łatwe, aby być ciągle na bieżąco na tym rynku, kiedy wszystko dzieje się przeciw tobie, ale właśnie dlatego wy ciągle tu jesteście, jesteście wytrwali i silni.
I appreciate it. And I know it's not the easiest to stay up to date, look at the Bitcoin price, and just everything seems to be going against you.
Takich właśnie ludzi potrzeba na rynku krypto.
This is why you guys remaining here, you are the strong ones, you are the crazy ones, the misfits, the troublemakers, the people we need in the crypto bear market, the people who will shine in the next bull market.
Właśnie przy takich okresach, kiedy mamy bessę, ci najwytrwalsi będą lśnić podczas kolejnej hossy. To jest coś pewnego. Przechodzimy teraz prosto do wykresu.
This is for sure.
Mamy tutaj wykres na tygodniowych świecach.
Ladies and gentlemen, let's go here into the charts, and you can see on the weekly candles.
Jeśli oddalimy się trochę, to zauważymy, że każdy cykl jest w jakimś stopniu podobny do siebie, ale i inny.
In fact, if I am zooming out, that every single bull and bear market somehow is same, same but different, right?
Mam na myśli to, jak na przykładzie hossy z 2011 roku osiągamy nowe ATH, później cena spada do dołka cenowego konsolidując.
I mean, we are hitting a bull market high here, 2011, consolidating down.
Ostatecznie cena przebija się przez trend spadkowy i rozpoczyna się nowy cykl.
Once we are breaking actually the resistance, we are going to the next bull market, hitting the 12-year resistance, consolidating down.
Nowa hossa, nowe ATH i zetknięcie się ceny z 12-letnią linią oporu.
Once we are breaking the resistance, we go to the next bull market.
Następnie spadek i konsolidacja ceny w dół, a później przebicie się ceny przez linię trendu spadkowego i kolejny nowy cykl.
Same thing right here, hitting the resistance, then consolidating down. Once we are breaking it, next bull market. Once again, we hit the resistance, this time actually two times, being held down.
To samo wydarzyło się później i nasz ostatni cykl wyglądał tak samo.
And of course, what is the next step?
Teraz cena dotknęła dwa razy linii trendu spadkowego i wciąż konsoliduje.
Well, you would say the moment we are breaking it, we go to the next bull market towards the upside.
A co może być kolejnym krokiem?
And if you say so, at least when it comes to me, I think you are correct.
Więc zapewne powiecie, że chwila, kiedy cena przebije się przez linię trendu spadkowego, później będziemy mieć rozpoczęcie się nowego cyklu.
This breakout should happen until, yes, somewhere 23rd to 30th of January latest.
Jeśli tak uważasz, to moim zdaniem jest to poprawne.
In January, like December or January, this decision is going to happen.
To wybicie się powinno nastąpić mniej więcej w okresie między 23 a 30 stycznia 2023 roku.
But right now, you just saw that if like yesterday, day before yesterday, we got this massive annoying rejection, right?
To na pewno wydarzy się niedługo, albo w grudniu, albo w styczniu, najpóźniej na koniec stycznia.
I mean, if I go to the daily candles, you will see it even more.
Ale jak zapewne zauważyliście, w ostatnich dniach nastąpiło kolejne odrzucenie ceny, które jest już irytujące.
We got this rejection here, and Bitcoin is now going further lower. This is now important to understand.
Jeśli przejdę na dzienne świece, to zobaczysz to jeszcze dokładniej.
At this moment, Bitcoin is not in any danger zone.
Mamy to odrzucenie i Bitcoin schodzi jeszcze niżej.
Actually, in this exact moment, it's not really an emergency yet.
To jest teraz ważne, żeby to zrozumieć. W tym momencie Bitcoin nie jest w żadnym stopniu w niebezpiecznej strefie.
However, look at this. Bitcoin is just a few hundred dollars apart from the biggest emergency we could ever imagine, like $800.
W tej dokładnej chwili tak naprawdę nie jest to jeszcze awaria. Jednakże spójrz na to. Bitcoin jest kilkaset dolarów od największej awarii, jaką moglibyśmy sobie wyobrazić, tylko jakieś 800 dolarów.
This support right now coming in around 16,000 US dollars. If Bitcoin closes weekly, ever, doesn't matter when, ever, of course, this week included, next week included, below 16,000, it might get very, very hairy because, let me show you, Bitcoin is being supported by this support for the last 12 years.
Wsparcie jest na poziomie 16 tysięcy dolarów. Jeśli Bitcoin zamknie kiedykolwiek tygodniową świecę poniżej 16 tysięcy dolarów, to może być bardzo przerażająco, ponieważ Bitcoin był wspierany przez tą linię przez ostatnie 12 lat. Więc nie muszę wspominać, jak ważne i kluczowe jest, żeby utrzymać to wsparcie.
So I do not have to mention how important and crucial it is to hold this support.
Bitcoin musi to utrzymać, dopóki to utrzymujemy, to jest w porządku.
Bitcoin has to hold it. As long as we are holding it, we are fine.
Jeśli Bitcoin przebije ten poziom w kierunku dolnym, to wstrzymam wszystkie moje trady, usiądę i ustawię pozycję limit bardzo, bardzo nisko.
If Bitcoin, let me quickly go back here, is going to break this level towards the downside, I'm going to put all <laughs> my trades on hold. I'm going to sit down and I'm going to put in limit orders very, very low.
Jednakże w tym momencie nie ma żadnego powodu, żeby zakładać, że tak się stanie.
However, at this point of time, there is no reason whatsoever to assume that this is going to happen.
Jest to możliwe, ale nie przebijamy 12-letniego wsparcia.
It is possible, but we are not breaking the 12-year support.
Jest to najsilniejsze wsparcie, jakie Bitcoin miał.
It is the strongest support Bitcoin has.
Właśnie dlatego wszyscy panikują w tej chwili.
This is why everyone freaking out right now.
Uspokój się, nie jest to jeszcze moment na panikowanie.
Calm the F down. It's not the moment yet to freak out.
Przechyl się do tyłu i pozwól swojemu długoterminowemu portfelowi poczekać, rosnąć i błyszczeć przez następne kilka lat.
Lean back and let your portfolio wait and rise and shine throughout the next few years.
Zobaczmy i poczekajmy, co się stanie.
Let's see and wait what is going to happen. I believe until Christmas we are going to see some shock.
Wierzę, że do świąt zobaczymy konsolidację. Jeśli pytasz się mnie o zdanie, to średnio i długoterminowo jestem ekstremalnie byczy na Bitcoinie.
If you ask me, mid and long run, I am still extremely bullish on Bitcoin.
I właśnie dlatego nagrałem to wideo dla Ciebie.
And this is why I came out today to make this video for you. Thank you so much for watching.
Dziękuję bardzo za obejrzenie, za polubienia, subskrybowanie.
Thanks for liking. Thanks for subscribing. Stay always here, guys.
Zostań ze mną, wiem, że są to ciężkie czasy, łatwo jest się poddać, ale nie jest na to moment.
I know it's hard times. I know it's easy to give up. This is not the moment to give up.
To jest już punkt krytyczny.
This is already the point of max pain.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze.
Thank you so much, guys. We are going to see each other very soon with the next one from As always, guys, as always. Bye bye.
Bye bye.